Cześć, ja nazywam się Kamil i witam Was na kanale Marbo Sport. Skoro jesteśmy na tym kanale, no to tematyką będzie coś związanego z tematem siłowni, a dokładnie mówiąc siłowni domowych. I ja, bazując na moim parunastuletnim doświadczeniu, jeśli chodzi o siłownie domowe, powiem Wam o 10 rzeczach, które warto mieć na uwadze i nie popełniać tych błędów, jeśli planujecie założyć swoją własną domową siłownię. Zaczynamy. Zaczynamy od punktu oczywiście numer 1. Mianowicie brzmi on: nie kombinuj. Chodzi mi tutaj o to, że często osoby chcące założyć swoją domową siłownię myślą o tym, ile to trzeba włożyć w forsy w to, aby tą siłownię zrobić, ale nic bardziej mylnego, bo tak naprawdę, żeby założyć swoją domową siłownię i zrobić na niej solidny trening, ja tak robiłem przez wiele lat, wystarczy kupić ławkę, hantle, a dopiero później można dokupić sobie więcej obciążeń, stojaki, sztangę. Nie od razu Rzym zbudowano, więc trzeba mieć jakiś punkt wyjściowy, od którego należy rozpocząć. Punkt numer 2, mianowicie nie kupuj zbyt taniego, ani też zbyt drogiego sprzętu. Chodzi mi tutaj o to, że kupując sprzęt na siłownię, mamy oczywiście szereg przeróżnych sprzętów, też oczywiście w każdej półce cenowej. Można kupić najtańsze, byle jakie obciążenia bitumiczne z plastikowymi gryfami, albo można kupić sztangę tego typu, ale powiem Wam tak, jedna i druga rzecz jest do wywalenia. Zamiast tego najzwyklejsze, sprawdzone, klasyczne żeliwo. Takie obciążenia będą z nami na całe życie, a takie bitumiki zaraz by się pokruszyły i byłyby do wywalenia. A po co płacić za coś dwa razy, skoro można kupić raz, a dobrze. A idąc w drugą stronę, taka sztanga, jak dobrze pamiętam, za 10 tysięcy złotych. Moim zdaniem nie będzie to tak trwała sztanga, jak ta za niemal 20 razy mniej. Która, o ile nie będziemy tutaj dźwigali ciężarów takich jak Eddie Hall, myślę, że również będzie z nami na całe życie. Punkt numer 3. Zweryfikuj piękno z praktycznością. Bo chodzi mi o to, że często widzimy na Pinterestie jakieś piękne, rewelacyjne rzeczy, które tak naprawdę poza pięknym wyglądem nie są w ogóle praktycznie. A po co kupować coś, co użyjemy raz, dwa razy, a później ma leżeć i się kurzyć? Przed zakupem danej rzeczy zweryfikuj dokładnie przed zakupem wymiary swojego pomieszczenia, abyś później nie miał nieprzyjemnego zaskoczenia, że coś Ci tutaj nie pasuje. Ja tak miałem przy zakupie drabinek treningowych. Drabinki super, fajne, porządne, no ale kiedy przyszło do montażu, okazało się, że drabinki nie są za długie, tylko sufit jest zbyt krótki. No i trzeba było wziąć bożka, przyciąć jedną, przyciąć drugą drabinkę, no i je skrócić. Ale przez to też wyeliminowałem sobie jeden drążek poprzeczny, bo już był zbyt wysoko do sufitu. Gdybym zmierzył wcześniej rozmiar drabinek, no to automatycznie wybudowałbym sobie wyższe pomieszczenie, żeby nie musieć obcinać tych drabinek. Kolejny punkt.
Zadbaj o ochronę swojej podłogi. Możesz zastosować sobie taki podest, jak ja mam u siebie i powiem Wam szczerze, że mając tylko i wyłącznie taki podest na siłowni, reszta może być w płytkach, to już macie świetne miejsce do dźwigania ciężarów, bo on jest naprawdę duży, tutaj macie jego wymiary i ława, stojaki, strefa wolnych ciężarów jest tutaj naprawdę fajnie w to wkomponowana i ta guma, która jest naprawdę bardzo twarda, ale jednocześnie, kiedy się na niej leży, jest fajna, przyjemna i elastyczna, ma 4 niemal centymetry grubości i uwierzcie mi, że wcale nie musicie ograniczać siebie i swojego dzikiego instynktu do podnoszenia ciężarów. Chodzi mi o to, że możecie spokojnie na to rzucić ciężkie hantle, ciężką sztangę i posadzka znajdująca się pod spodem raczej tego nie poczuje. Kolejny punkt to nie myśl sobie, że karnet na siłkę kosztuje 150 zł, a siłownia kosztuje 2, 5, 10, 15, 20 tysięcy, bo tak naprawdę nie musisz od razu robić siłki za 50 tysięcy, żeby zrobić trening. Z mojego doświadczenia powiem Ci, że forma życiowa, jaką robiłem na siłowni, wygrywałem tą formą też zawody, była przygotowana na sprzęcie za około 3000 zł. Jak widzisz w tym filmie. Bo tak naprawdę na sam początek wystarczy Ci sama ława, hantle. Teraz mam w dłonie stałe, ale równie dobrze mogą być skręcane i już masz miejsce do zrobienia naprawdę fajnego treningu. A później z czasem spokojnie możesz sobie dokupić stojaki, dokupić sztangę, dokupić modlitewnik, prasę do nóg, wyciąg, suwnicę, co tylko zechcesz. I nie odczuwając tego po roku, dwóch bądź trzech, będziesz miał naprawdę wypasioną siłownię i nie będzie Ci się już nawet chciało iść na siłownię publiczną. Punkt numer 7, mianowicie zadbaj o dobre oświetlenie. Tutaj u mnie na siłowni był taki autorski projekcik oświetlenia, mianowicie profile LEDowe, które są podwieszane od sufitu na żyłkach, zwykłych żyłkach wędkarskich, tworzą taki fajny efekt, jeśli się tutaj stoi na to patrzy, lewitujących LEDów. LEDy są w kolorze naturalnym, bo uważam, że taki do podkreślenia sylwetki jest najlepszy. Wszystko podzielone jest na strefy. Jaką chcesz strefę, taką mogę zapalić, taką mogę zgasić, więc fajnie też sobie można trenować w półmroku, takim delikatnym świetle. No i oczywiście całość można jeszcze przyciemniać bądź rozjaśniać wedle upodobania. Do LEDów, tych, które są na siłowni, możesz też wpiąć sobie na całym domu. Oczywiście potrzebne są zasilacze, sterowniki. Wszystko ładnie podłączone. Używać można pilota bądź apkę Wi-Fi.
Kolejny punkt, jeden z moich ulubionych, mianowicie dobre audio. No bo na siłowni nie oszukujmy się, ale dobrze mieć granie, które raz, że gra czysto, to gra i głośno. U mnie takie dwa głośniczki, jak dobrze pamiętam, każdy z nich ma 85 W. Gra to naprawdę fajnie, naprawdę głośno, ale jeśli chodzi o akustykę takiego pomieszczenia, jakim jest siłownia, no to warto zadbać o coś takiego, jak tutaj mam na suficie. Są to pianki akustyczne. U mnie z jednej z wiodących firm, która zajmuje się tym asortymentem. Są co prawda droższe od zwykłych, standardowych pianek, ale naprawdę bardzo dobrze pochłaniają niepotrzebne, niepożądane brzmienia. Punkt numer 9, mianowicie brak planu treningowego. Mamy wszystko. Mamy sprzęt, mamy odpowiednie ciężary, miejsce do ich dźwigania, ale tak naprawdę bez odpowiedniego planu treningowego, najlepiej rozpisanego, zaplanowanego. Poza tym, że wiadomo, poćwiczymy sobie, potrenujemy, ale myślę, że większości z nas zależy również na fajnych efektach, to bez tego elementu ciężko ten fajny progres. Wszystko warto mieć rozpisane, ilość serii, ilość powtórzeń, oczywiście każdy z tych ćwiczeń i na każdym treningu robić sobie notatkę z tego właśnie zakresu, żeby widzieć, ile robiłem na poprzednim treningu, a ile robiłem na tym treningu i na następnym treningu również będę wiedział, ile muszę dołożyć, czy to obciążenia, czy to powtórzeń, żeby zrobić chociaż ten 1% więcej na treningu i aby móc przeładować mięśnie mocniej z treningu na trening, z tygodnia na tydzień, bo one wtedy będą rosły. A już tak na sam koniec punkt numer 10. Budowanie siłowni jest to naprawdę fajny i przyjemny proces. Pamiętam, jak u mnie na pierwszej siłowni miałem pierwszą ławę. Wszystko miałem zawsze od samego początku z firmy Marbo. Pierwsza ława i jakieś zwykłe hantelki. Od tego właśnie zaczynam. Później przeniosłem się do mojego drugiego pomieszczenia. Tam wleciał jeszcze wyciąg góra-dół, który mam od 12 lat i dalej jest w naprawdę dobrej kondycji. Pokój cały okleiłem plakatami pod taki klimacik, tak żeby mi się fajnie trenowało, żebym się fajnie czuł. A teraz już przyszedł czas na coś bardziej, można powiedzieć, eleganckiego. Eleganckiego i mam tutaj, wiecie, fajną szafeczkę, jakieś drewienko, blacik, puchary, które udało mi się zdobyć, monstera, lamelki, wiecie, tak żeby to ładnie wyglądało, żebym się tutaj fajnie czuł. No i do tego całkiem duże lustro, żeby można było się ponapinać. No sprzęt to jest klasa, no jak widzicie, sprzęt klasa, wszystko z firmy Marbo Sport. To jest seria również z Marbo Sport, firmy, producenta, tyle że jest to Upform, więc jest to sprzęt profesjonalny do użytku komercyjnego. Powiem Wam, zresztą co ja będę Wam mówił. Jeśli zapytacie mnie, jak się na tym trenuje, to powiem Wam, że <laughs> jeszcze lepiej niż to wygląda, więc kosmos. A tutaj Akcent ze starej siłowni, mianowicie moje stare obciążenia. I ten odcinek możecie potraktować jako pewnego rodzaju inspiracja do zrobienia swojej własnej siłowni. Przekazałem Wam to, co przyszło mi do głowy w pierwszej kolejności i ponadto potraktujcie również ten odcinek i strefę komentarzy jako swoistego rodzaju forum, w którym możecie zapytać o każdy aspekt związany z siłownią, o sprzęt, czy wybrać może ten, czy wybrać może tamten, który dla Was będzie bardziej optymalny.
Bo rodzajów sprzętu jest całe mnóstwo i na pewno każdy znajdzie coś na swoją kieszeń. Więc zapraszam oczywiście do odwiedzenia sklepu marbosport.pl i obserwacji tego kanału. Dodajemy tutaj regularnie fajne treści, z których można się sporo dowiedzieć. Nie przedłużając, widzimy się następnym razem. Na razie.